Hej, cześć, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy Candy Update w Timber Champions. Jeszcze przed zaczęciem możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobrze, więc jesteśmy już w grze i słuchajcie, mamy pierwszy oficjalny update, także sobie już gramy. No i pierwsza rzecz, czyli Candy World, jedno nowe jajko, siedem nowych petów, trzy nowe drzewka, trzy nowe siekiery, Autofarm, słuchajcie, Autofarm za darmo, okej. Jest to, myślę, że dość ciekawa rzecz, Autofarm, czyli coś fajnego dla osób, które lubią awczyć w takich grach. Dalej mamy Boost Bundle, Candy Spin, czyli takie koło jakby, no wiecie, do losowania. Możemy w końcu ukryć G U I, co jest spoko, bo w ostatnim odcinku mi trochę ciężej było zrobić miniaturkę. Mamy parę innych spraw, zobaczcie ile jest update'ów, co jest, Friend Boost, nowy Game Pass, słuchajcie, nowy Game Pass, czyli coś, co mnie tak naprawdę interesuje, więc zamykamy, słuchajcie, i lecimy, sprawdzamy, co nowego, nowa kraina, a więc słuchajcie, jesteśmy już na Magicu i dziesięć S X kosztuje nowa kraina, którą oczywiście sobie, słuchajcie, kupujemy, mamy i uwaga, jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy na krainie Candy, ja cię kręcę. Ładnie tutaj jest nawet. Zatrzymam moje pety w ogóle, bo ja coś awczyłem, czy ja mogę coś skraftować? Okej, słuchajcie, kraftujemy, ekwipujemy teraz najlepsze. I jak widzicie, no moje pety już wyglądają jako tako. Myślę, że nie mam najgorszych petów. No i słuchajcie, przetestujmy może sobie tą funkcję autofarm na początku, bo darmowa funkcja, no to czemu by jej sobie nie przetestować? Także klikamy i okej, mi sam będzie podchodzić i klikać. Powiem wam, genialne. Cieszę się, że w końcu coś takiego dodali. Mega jest to fajnie zrobione i aha, ile to ma? Dobra, yy, widzowie, chyba troszeczkę musiałbym tutaj zainwestować. Ile kosztuje, słuchajcie, kolejna siekiera? Kolejną siekierę kupimy sobie czekoladową siekierę. Okej, mamy za sto pięćdziesiąt S X i zobaczmy, czy teraz będę mógł to chociaż zniszczyć. Jeden Q D, co jest grane? Ale patrzcie, prawie rozwaliłem i już mamy. Tutaj mamy te koło, także myślę, że możemy sobie raz zrobić spina. Uwaga, lecimy. Może peta, proszę, chcę peta, słuchajcie, ja chcę peta. Ogólnie wbijam peta, zobaczcie, patrzcie, uwaga, leci pet i uwaga. No dobra, żartowałem. Ultralaki, znowu te ultralaki. Żadnego innego boosta, słuchajcie, nie mam od początku tej gry, tylko ultralaki. Tutaj mamy nowe jajko, okej, czyli tych sześć nowych petów tutaj mamy. No i ogólnie myślę, że spoko, ale mnie, słuchajcie, interesuje tutaj nowy Game Pass. Jaki jest nowy Game Pass? Więc uwaga, dwa razy Secret Chance. Powiem wam, ciekawy Game Pass, mamy większe szanse na pety Secret, także powiem tak, dla mnie bardzo fajnie, myślę, że sobie oczywiście go za chwilę kupimy, a może nawet teraz, słuchajcie, kupujemy nowego Game Passa za sześćset Robux i uwaga, dwa razy Secret Chance, zobaczymy, może odda, mam nadzieję, że tak, słuchajcie, bo no secrety, ja chyba żadnego secreta nie mam, poczekajcie, sprawdzę, no jak widzicie, no nie, ja mam w ogóle tylko Mythicala. Aha, i nic więcej, ja żadnego, naprawdę żadnego secreta nie mam, tylko mam tego ekskluzywa w ogóle. W ogóle go ma czterdzieści osiem osób dalej, może zrobimy jakiegoś giveaway na niego, możecie napisać, czy chcielibyście, abym zrobił konkursik wam na tego peta. Tutaj mamy questy, podbierajmy sobie, właśnie, zawsze to się przydaje, ja w ogóle tego nie odbierałem nigdy, a widzę, że oddaję i słuchajcie, mnie ciekawi, czy jest nowa aura, dlatego pójdziemy sobie na wulkano jeszcze.
I sprawdzimy, czy dodali jakieś nowe tutaj aury. Mam nadzieję, że tak, bo byłoby fajnie. I uwaga, sprawdzamy, czy są... Mamy nuklear aura, okej. Nie wiem, co ma nuklear do tego, <laughs> do candy, ale myślę, że zawsze spoko. O, co? dwieście pięćdziesiąt milionów? Co mu taka różnica? Dobra, e, trochę mnie tutaj przerazili, słuchajcie, dlatego myślę, że no trochę musimy na to pozbierać. A zobaczmy, może ja będę mógł upgrade, upgrade'y kupić, bo tak, ja chyba nie mam wszystkich upgrade'ów kupionych. Ale słuchajcie, jak widzicie, wszystkie te ceny są dosyć drogie, dlatego no niestety mnie na nic nie stać, więc co, mi chyba nie pozostaje nic innego jak iść farmić. Dobrze, że jest ten friend boost, bo zawsze coś tam dostaję więcej, więc co, ja sobie idę na autofarma. O, no i genialnie to opcja działa. Mogę iść teraz sobie au-, pójść autofarma. Zobaczmy jeszcze, czy mam jakieś boosty, słuchajcie. Żadne boosty, jest, dwa razy damage, myślę, że mogę go sobie wziąć. No i co, ja lecę na autofarma i widzimy się za chwilę. I patrzcie, jestem osiemdziesiąty w topce Robuxów. Ej, nie widziałem tego, ale fajnie, słuchajcie. No i to mi się, słuchajcie, podoba. No i słuchajcie, udało mi się, mam sześć S P coinów, także przechodzimy i kupujemy sobie Candy Xa, więc mamy. Może w końcu teraz coś będę mógł tutaj lepszego zniszczyć. Zobaczmy, w ile niszczymy to. Aha! Za pierwszym razem, słuchajcie, dobra, ile to, bo z tym miałem ogromny problem, no powiem wam tak, jest lepiej, jest o wiele lepiej, dobra, dobra, słuchajcie, teraz mogę expić, w końcu mogę coś expić, bo naprawdę tamta siekiera już nie dawały ra-, nie dawała rady na te drzewo, także bardzo dobrze, że mamy i uwaga, ile dostaniemy, mam trzydzieści S P, sprawdźmy sobie, coś jest, czterdzieści pięć S P mamy coinów, słuchajcie, tylko co ja mogę za nie kupić, bo ja tutaj, okej, mogę otwierać, słuchajcie, sobie jajka, mogę wszystko, ale no tak szczerze tutaj mało. Zobaczmy, czy jest coś innego. Właśnie, zacznijmy walkę z bossem, bo pamiętam w ostatnim odcinku próbowałem walczyć z tym bossem i słuchajcie, no niezbyt dobrze się to skończyło, ponieważ tego bossa nawet nie było. Oj, co jest? Jest teraz! <laughs> Jak to wygląda? Jaki, jaka, jaki goryl, słuchajcie, co jest nie tak? Dlatego, słuchajcie, sobie przechodzimy i walczymy, dawajcie z nim! Czemu ja tak mało mu zadaję? Dobra, muszę w niego klikać, ale mi nic nie zadaje z tego, co widzę. Czy coś za to dostanę? Ja mam nadzieję, że za to dużo tych diamencików się dostaje, bo jeżeli tak, to by było, słuchajcie, fajnie, bo no mógłbym sobie więcej upgrade'ów kupić. Aktualnie mam sto osiemdziesiąt pięć milionów, co nie jest zbyt dużo. Ani mnie nie stać na aurę, ani mnie nie stać na, no nawet chyba nawet na trzy upgrade'y mnie nie stać. Może, może stać na trzy, ale na cztery już na pewno nie. Więc słuchajcie, no trochę lipa jest, e, z tym ogólnie. Nie wiem, nie wiem, ja coś i tak w ogóle mało. Chyba że są te drzewka takie właśnie, o jak tamto, z tymi diamencikami, ale jeszcze ich takich nie widziałem na Candy, albo nie zwróciłem na to uwagi, dlatego fajnie jakby takie były. Słuchajcie, do siedemset pięćdziesiąt H P, halo, ile diament tego zadaję, tu mogę bić i bić. Może chodźmy na te Candy, nie, mi się naprawdę nie chce bić tego bossa, może za chwilę, słuchajcie, wrócimy. Zobaczcie, na Candy, oj, są te drzewko, dobra, jest jedno, szybko, szybko, bo gościu mi chce zabrać, dobra. I, och, no zobaczcie, ono też jakoś mega dużo nie daje, no nie oszukujmy się. Lecimy sobie na upgrade'y. Myślę, że aktualnie jest to najsensowniejsza rzecz, którą mogę kupić. Dlatego słuchajcie, sobie sprawdźmy i co my tutaj możemy. Player speeda, no czy ja chcę, no ja dosyć szybko, słuchajcie, biegam. Ja bym sobie na pewno kupił o to, to jest spoko. Boss damage bym kupił, bo nie mogę w ogóle go e, zniszczyć. I słuchajcie, mogę kupić jeszcze trzeci, e, trzeci upgrade. Kupmy może Kupmy te more storage, bo player speed aż taki ważny nie jest. Dlatego wszystkie najważniejsze upgrade'y póki co mam, słuchajcie. Teraz uzbierać sześćdziesiąt pięć milionów tylko mi zostało na ten ostatni e, upgrade i słuchajcie, będę miał wymaksowane upgrade'y. Prawie wymaksowaną grę, jeszcze musiałbym sobie tutaj pety pootwierać. Przez chwilę ogólnie otwierałem pety i jak widzicie mam epika w wersji golden, a nawet dwa. Dlatego no nie jest źle, ale słuchajcie, jeszcze troszeczkę mi brakuje. Dobrze, więc jak widzicie mam powyżej dwustu pięćdziesięciu milionów tych właśnie klejnotów, a to oznacza, że możemy kupić sobie aurę. Także słuchajcie, przechodzimy, gdzie są tu aury? O, są. I słuchajcie, kupujemy nuclear aurę, która ma mnożnik jeden kropka cztery. Więc słuchajcie, kupujemy i uwaga, mamy equipped. Zobaczmy sobie, jak ta aura wygląda. Czekajcie, bo ja mam chyba aury wyłączone. O, dokładnie. I jak widzicie, ej, no nie jest, nie jest taka słaba, nie, nie jest jakaś też mega super. Jest spoko, mi się wydaje. Bywały lepsze, ale no dobra. Zobaczmy sobie, ile dostaje się teraz. Czy, czy to też mi mnoży? W sumie to nie wiem. Zobaczmy właśnie, co ja tutaj sprawdzam. Słuchajcie, przecież tutaj nic nie ma. Chodźmy sobie na candy, zobaczmy, czy to daje coś dużo, bo z tego co widzę to trzysta dziewięćdziesiąt S X, no, no nie jest źle, powiem wam. Okej, więc słuchajcie, jestem już i jak możecie zobaczyć, prawie skończyłem bić tego bossa. Generalnie w międzyczasie y, kupiłem sobie wszystkie upgrade, słuchajcie, mam zrobiony full upgrade'ów i słuchajcie, kończymy bić tego bossa, zobaczymy, co się dostanie. Zniszczyłem go prawie sam całkowicie, więc może jakiś, może nie wiem, może coś dostanę, zobaczmy i uwaga. Aha. Czyli ja zmarnowałem, słuchajcie, tak, zmarnowałem tyle czasu, żeby dostać prawie nawet nie jeden milion candy. Nie mogę, słuchajcie, nie mogę, co jest nie tak?